Witajcie! Dziś przyjrzymy się zaimku zwrotnemu się, który jest krótki, ale jakżeż ważny. Większość z Was słyszała pytanie, jak się masz? Nie jak masz, czy jak sobie masz, tylko w tej jedynie poprawnej formie. Czasami mamy dylemat, kiedy mówić siebie, kiedy sobie. Najlepiej zadawać pytania. Kupuję sobie lody, daję sobie słowo, zamawiam sobie pizzę. A więc używamy formy sobie, kiedy pytamy się komu czemu, czy też kiedy akcentujemy, że to my jesteśmy wykonawcami i robimy coś dla siebie. Teraz przejdźmy do formy siebie. Używamy jej, jeśli zadajemy pytanie kogo czego albo kogo co. Lubię siebie, szanuję siebie. Pamiętajmy, że w środku zdania zazwyczaj używamy krótkiej formy, czyli się. Nie znam się dobrze na komputerach. Jeśli zadajemy pytanie o kim, o czym, zawsze mówimy o sobie. Na przykład, każdego dnia myślę o sobie. Trzymajcie się.